No i spod rynku przenieśliśmy się pod piękny gotycki kościół parafialny pod wezwaniem świętego Bartłomieja. No jest troszeczkę słońca, ale myślę, że słońce lepsze jest niż wiatr. Jest to naprawdę piękna perła. Według wielu źródeł, kiedy czytałem, zgłębiałem historię tej świątyni, jest to perła śląskiej architektury gotycko-barokowej, ponieważ od zewnątrz typowy, typowy gotyk, a wewnątrz przepiękny barok. Tak jak wspominałem, kościół usadowiony jest na dosyć dużym wzniesieniu. Widać go, powiem Wam, z około 10 km sprzed Głogówka. Już wyjeżdżamy leciutko za Racławice Śląskie, już Głogówek i ten piękny kościół widzimy, choć <laughs> co ja tu będę mówił. Kościół już jest widoczny z koło Klisina, kościół jest widoczny z koło Szonowa. No naprawdę jest on z dosyć daleka widoczny. A wiecie, czy gruntuje się to najprawdopodobniej tym, że po prostu stoi on na dosyć dużym wzniesieniu, a jeszcze jedno, a tutaj tereny prudnickiego powiatu raczej, no prudnickiego powiatu, a gminy Głogówek są raczej płaskie, tak bym powiedział. Teraz chciałbym Was wejść do środka. Jeśli się to uda, to bardzo dobrze, jeśli nie, to zapraszam do odcinka wcześniejszego, ponieważ kościół się kiedyś już na kanale pojawił. Ale no jak wiecie, tak jak już mówiłem, troszeczkę trzęsło, dlatego chciałem to jeszcze raz wszystko w lepszej formie uwiecznić. Szczerze mówiąc, jeszcze nie weszliśmy do środka, ponieważ od tamtej strony było to zamknięte, było wejście zamknięte. Może będzie tu otwarte, bo widzę, że stoi tam rowerek, może będzie wnętrze otwarte, raczej tak. Tak wygląda fasada tej świątyni. No według mnie prezentuje się ona nadzwyczaj bardzo ładnie, chociaż no nie wyremontowana, ale cały wzór budowli mi się podoba. No widzimy tutaj również kaplicę, taka typowa kaplica, ładnie wygląda, nie to co niektóre kaplice wiejskie, które widzieliśmy na kanale, które mają niby kaplicę udawać, a za bardzo ładnie nie wyglądają. Na przykład taki przykład bodajże Kietrza. No ta kaplica nieładnie się prezentowała, ale była i okej, może być. No i tak się właśnie to prezentuje. No to pójdźmy dalej. No kościół pochodzi z wieku XIV. Obecna pewnie jego forma jest dosyć starsza, pewnie już pochodzi z wieku XVI, XVII, czyli no, <laughs> co by tu mówić, typowy barok. No, bardzo ciekawa jest również kaplica książąt, a raczej rodu Obersdorfów, ponieważ władali tutaj Głogówkiem, to dziwne by było, jakby w tej oto parafialnej świątyni nie spoczęli.
No niestety na moje wielkie zdziwienie kościół był zamknięty. Wiecie, mamy też jeszcze taką troszeczkę nieciekawą sytuację epidemiologiczną w naszym kraju, ponieważ no, stan taki epidemiologiczny nie został wprowadzony, ale no jednak troszeczkę restrykcji było i nadal jest, chociaż już nie aż tak dużo, ale też jest już trochę późna godzina, może kościół był otwarty tak do godziny 17 albo południa. Dobra, nie będę dużo spekulował. Jeśli teraz bardzo interesuje Was wnętrze świątyni, to zapraszam Was do wcześniejszego odcinka z Głogówka, której wnętrze zostało zaprezentowane. A jeśli nie, to może jakieś tutaj ujęcie wstawię. A jeśli zapomnę, no to wybaczcie. Może coś wstawiłem, może nie, może zapomniałem, może nie, ale teraz na pewno już zapraszam Was do kolejnego ujęcia, które zrobiłem troszeczkę wcześniej dla Was, z widoku wieży, widoku kościołka, troszeczkę tak spod tego wzgórza, na którym on się znajduje, od strony cmentarza. No i tak się prezentuje kościółek od strony cmentarza. Raczej nie kościółek, bo jest to ładny, no i tak jak już mówiłem, potężny kościół barokowy w malutkim miasteczku, jakim jest, choć nie takim malutkim, ale miasteczku, jakim jest Głogówek. No i tutaj jeszcze mamy kościółek, mały, parafialny, chyba pod wezwaniem świętej Anny. Jeśli się pomyliłem, to teraz myślę, będzie sprostowanie. Jest to najmniejsza świątynia, powiedziałbym, bliźniaczo podobna do kaplicy zamkowej znajdującej się na zamku. No bardzo ładny według mnie, taki malutki kościółek, jakiś ma detal, nawet wieżyczkę, może być, ujdzie w praniu, jak to powiedzieć. A ja się teraz już z wami pożegnam i zaproszę do kolejnego odcinka, który już niebawem. Cześć!